Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy. Łączymy dwie ważne uroczystości. Narodowe Święto Niepodległości oraz odpust ku czci naszego patrona, świętego Marcina. Spotykamy się, by wspólnie dziękować za dar wolnej ojczyzny, za ludzi, którzy o nią walczyli i którzy dziś swoją codziennością pracują, budują jej przyszłość. To także dzień wdzięczności za świętego Marcina, patrona naszego kościoła, człowieka o wielkim sercu, który uczy nas dzielić się dobrem i pomagać innym. Niech dzisiejsze świętowanie w Ciechocinie będzie pełne radości, modlitwy i wspólnoty.
Niech łączy nas pamięć o bohaterach naszej historii oraz wiara, że dobro, tak jak u świętego Marcina, zawsze zwycięża. Witamy serdecznie wszystkich uczestników uroczystości, mieszkańców, gości, kapłanów, przedstawicieli władz z panem wójtem na czele, dzieci, młodzież i wszystkich, którzy razem z nami świętują ten piękny dzień. Niech Bóg błogosławi naszej wspólnocie, naszej wsi i naszej ojczyźnie. Niech żyje Polska, niech żyje święty Marcin.
Pozdrowimy wszystkich Państwa na tej przepięknej podwójnej uroczystości. Odpust pod wezwaniem świętego Marcina, no i kolejna rocznica odzyskania niepodległości. Może zatrzymam się na tym drugim wątku. To już 107. rocznica odzyskania niepodległości przez Polskę 11 listopada 18 roku, kiedy władza regencyjna przekazała władzę wojskową, cywilną Józefowi Piłsudskiemu. Ale to, co dzisiaj już w kościele było powiedziane, niestety nasze ziemie chojnickie trafiły do macierzy, do Polski 15 miesięcy później, bo na mocy traktatu wersalskiego z 28 czerwca 1919 roku, z mocą obowiązującą z dniem 10 czerwca 20 roku, nasze ziemie na czele z pięknym Ostrowitem, z pięknym Ciechocinem, z naszą ziemią chojnicką, granicą dzisiejszego powiatu chojnickiego, trafiły do macierzy, czyli do Polski dokładnie 31 stycznia 1920 roku. Zwróćcie Państwo uwagę, Polski na mapie nie było przez 123 lata. Łatwo zapamiętać, 1, 2, 3. Od trzeciego rozbioru Polski 1795 do 1918 roku. Natomiast nasze ziemie, tutaj piękne Pomorze, zostało jak gdyby rozebrane przez trzech zaborców, Austriaków, Niemców i zabór austriacko-węgierski, pruski czy niemiecki i rosyjski. I nasze ziemie zostały rozebrane już w pierwszym rozbiorze Polski w 1772 roku. Czyli tutaj Prusy rządziły 148 lat. Polski na mapie nie było 123 lata. Tutaj dopiero 148 lat. Zresztą też wiemy, trudne losy tych ziem. Kosznajderia, tak? Przecież tutaj, jeśli nawet odzyskaliśmy niepodległość 31 stycznia 1920 roku na mocy traktatu wersalskiego, to tutaj mieszkali, jak Państwo wiecie, dwa narody. Niemcy, Kosznajdrzy i my Polacy. Natomiast często też powtarzamy takie slogany, ale one są święte. Drzewo bez korzeni szybko umiera, tak jak naród bez historii. Dlatego właśnie tą historię musimy pielęgnować. Kochani, dzisiaj mamy niepodległość w tym święcie w Ciechocinie. W pierwszej wojnie światowej zginęło około 15 milionów ludzi.
W I wojnie światowej, w II wojnie światowej zginęło około 75-85 milionów ludzi. To są różne przekazy historyczne. Czyli w sumie te dwie wojny, trwające łącznie około 10 lat, zabrały około 100 milionów istnień ludzkich. 100 milionów. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, prawie 4 lata trwająca w tej chwili wojna na wschodzie, Rosja, Ukraina. Prawie 2 miliony istnień ludzkich. Kochani, ksiądz Arkadiusz w pięknym Słowie Bożym dzisiaj w kościele mówił, że mamona jest ważna, ale nie najważniejsza. Ja tylko chcę przypomnieć tutaj co po niektórym, a dla mnie Ciechocin, Ostrowite, szczególnie te wioseczki są bliskie memu sercu. 36 lat temu, pracując tutaj z wami w Ciechocinie, zarabialiśmy średnio w Polsce 10 dolarów. Oczywiście mamy złotówki, ale w przeliczeniu na dewizę 10 dolarów. Dzisiaj najniższe wynagrodzenie w Polsce to jest 1000 dolarów. No troszeczkę się zmieniło. Szanowni Państwo, obory chlewnie w Ciechocinie, w Ostrowitem były pełne. Krów, świnek, a miąsko było na kartki, wódka była na kartki, buty były na kartki. Ja pamiętam tutaj w Ciechocinie cukier kupowałem na kartki, czekoladę. Trochę się czasy zmieniają. Trochę się czasy zmieniają. Ja chciałbym też naszym kapłanom powiedzieć, że wspaniali parafianie, księże Tomaszu, w Ciechocinie, w Ostrowitem, w Nowym Ostrowitem naprawdę stąpają na dwóch nogach i oni widzą innych ludzi. Inni ludzie dla naszych mieszkańców nie są niewidzialni. Także życzę wam miłego, wielkiego świętowania i pamiętajcie, prawdziwą politykę, prawdziwą demokrację, prawdziwą wolność nie wykluwa się w gabinetach politycznych w Warszawie. Niech oni się tam kłócą. Prawdziwą polskość, prawdziwą demokrację to wy tutaj tworzycie. Właśnie takimi spotkaniami, przyjaźnią, miłością, zapytaniem się bliskich, czego wam potrzeba. To jest właśnie budowanie demokracji. Demokrację budujemy w małym Ciechocinie, w małym Ostrowitem, w małym Nowostrowitem. Tu się wykluwa i tworzy się piękna historia i demokracja. Życzę miłego świętowania. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy panu wójtowi za słowo. Moi drodzy, chcemy rozpocząć tą taką część świecką, bo Kościół zakończył się, ale chcemy ją rozpocząć od hymnu. Więc poproszę o wyprostowanie się, całość, baczność i zaśpiewajmy wspólnie hymn przy pomocy orkiestry. Polska nie zginęła. Ziemi włoskiej do Polski zapewimy przewody, złączymy się z narodem,
Chcielibyśmy, żeby program przebiegł sprawnie, dlatego, ponieważ że konie już są na naszej scenie, będzie teraz scenka, jak święty Marcin okrywa żebraka płaszczem.
Dawno, dawno temu, przed wielu wiekami rósł Marcinek mały. Matkę miał on zacną, choć poganką była i dlatego chłopca dobroci uczyła. Zaś ojciec poganin rzymskim był żołnierzem. Przyszłość chłopca widział w legionach z puklerzem. Mężny młody wojak sił swych nie żałował, w obronie cesarstwa zawsze chętnie stawał, aż razu pewnego ujrzał legionista głodnego, nędznego człowieka. Siedział smutny, głodny, prawie całkiem siny, bo jesienne wichry go nie oszczędziły. Nasz młody bohater w ciepłej pelerynie już stamtąd odjeżdżał. Tem żal serce ścisnął nad losem żebraka.
O, widzę, żeś zmarznięty mocno, dlatego <clears throat> pół płaszcza mojego, które do mnie należy, a połowa do Cesarstwa Rzymskiego, podzielę się z tym płaszczem.
Ale buty Nike.
Oj, koniu, ciebie nie będę dzielił.
On myśli, że ogon mu urwie.
Dobry Marcin mieczem odciął mu pół płaszcza. Gdy już kilka metrów ujechał z tej ziemi, odwrócił się Marcin i wstrzymał oddech. Żebraka nie było, zniknął jak we mgle. Zrozumiał ów młodzian, że to Chrystus Pan poddał go swej próbie tu u naszych bram. Legenda głosi, że Marcin po dniu pełnym wrażeń zapadł w sen głęboki. Nie przypuszczał wcale, że ujrzy za chwilę Pana w wielkiej chwale, ubranego w piękną pelerynę, co ją dzisiaj oddał temu biedaczynie. Pan Jezus, siedzący na niebiańskim tronie, tak rzekł do aniołów, co go otaczali.
Patrzcie, patrzcie, moi aniołowie, jak mnie ubrał miłosierny Marcin Legionista, gdym go dziś na próbę wystawił u tych wiejskich bram, gdy zziewnięty siedziałem jako żebrak swój. To ja z nieba zszedłem na ziemski ten padł, by sprawić, czy ludzie kochają biedaków. Przypomnij na słowo, które do nich głosi. Widzą ludzką nędzę, potrafią się dzielić. Marcinie kochany, dziękuję Ci wdzięcznie, że masz wielkie serce, bardzo miłosierny.
Gdy słońce po niebie wędrówkę zaczęło i ciepłym promieniem twarz Marcina grzało, ocknął się i odmówił pacierze do Boga swojego. I odtąd zapragnął bez miecza i zbroi być jego żołnierzem, modlitwą go chwalić, żyjąc jak pustelnik na wspomnianej ziemi.
Dziękujemy bardzo i teraz na dalszą część. Oczywiście wielkie brawa dla świętego Marcina. Dziękujemy. Ja prosiłabym, żeby może każdy wygodnie, orkiestra musi teraz chwilę odpocząć, więc zapraszamy pod namiot na herbatkę, żeby się rozgrzać. A w międzyczasie my mamy przygotowany króciutki program. A orkiestra oczywiście wróci na naszą scenę. Bo jak Państwo widzicie, mamy piękną scenę i staramy się ją wykorzystać. Dlatego na początek zapraszam tutaj do nas pana Oskara.
Na Polskę mieli chytre zakusy, niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe i tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. 11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. 11 listopada 1918 zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Wielkie brawa.
Wielkie brawa, kochani, za to, że jednak dziewczyny mają moc. Zwłaszcza tu po mojej prawej stronie te bez kurtek. Brawa dla nich!
Mogli sobie też wziąć.
Albo na ty!
No to te odłóż, a te weź.
Jedź jedzenie.
Może wziąć. O!
Proszę Państwa,